Dziękuję za udzielenie głosu. Nawiązując tutaj do wypowiedzi przedmówcy, nie mam na myśli pana burmistrza, tylko pana radnego Krzycha. Chciałbym nawiązać też właśnie do spraw finansowych, no bo tutaj jeżeli chodzi o raport o stanie gminy, no to załączona jest również strategia rozwoju miasta i gminy Wieliczka na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące trzydziestego. No i tak po przeczytaniu tego dokumentu można stwierdzić, że i można się uśmiać, i można się załamać po prostu. Nadmienię, że sporządzającym jest były burmistrz miasta i gminy Wieliczka Artur Kozioł. Możemy się dowiedzieć no, na wstępie zaraz tego dokumentu, że mieszkańcy gminy z chęcią korzystają z oferty i atrakcji miasta Krakowa oraz jego obszaru funkcjonalnego. No oczywiście, że korzystają, bo gmina Wieliczka, mieszkańcy gminy Wieliczka nie mają możliwości korzystania z podstawowych usług. No, nie ma możliwości chociażby uzyskania zaświadczenia o niekaralności, nie ma szpitala na terenie gminy czy powiatu, szerzej mówiąc. Za to mamy cały, cały zbiór różnych, no, nazwijmy to w cudzysłowie, mądrych pomysłów, jak na przykład dowiemy się, że wewnętrzny transport jest wspaniały, szczególnie przez Wielicką Spółkę Transportową świadczony. No tak, rzeczywiście można zrezygnować z samochodu, jeżeli część linii jeździ tylko od poniedziałku do piątku. Rozumiem, że mieszkańcy gminy Wieliczka w weekend żadnych spraw już załatwiać nie mogą, a przynajmniej tak wynika z rozkładów, które są na przystankach. Idąc dalej, yy, wartości, jakimi kieruje się gmina Wieliczka. Tutaj jest standardy, punkt trzeci. Kierujemy się konsekwencją w realizacji ustalonych celów i zamierzeń, zwracając szczególny nacisk na jakość realizowanych działań, to jest terminowość. W niektórych przypadkach mieszkańcy się, czekali siedem miesięcy, aby skutecznie poinformowano ich o podwyżce stawki opłaty za śmieci, a następnie otrzymywali wezwania do zapłaty wynikające tylko i wyłącznie z braku realizacji ustawowych obowiązków przez burmistrza. Idziemy dalej. Cele operacyjne, gmina funkcjonalna, dwieście milionów złotych na projekt trasy tramwajowej z Wieliczki do Krakowa, która ma się kończyć na ulicy Jedynaka. No naprawdę mieszkańcy przebierają nogami, żeby wydać dwieście milionów złotych na ten cel, to jestem pewny tego, na pewno tak jest. Następny projekt flagowy. Uruchomienie książkomatu w mediatece. Uruchomienie książkomatu do bezkontaktowego wypożyczania książek. Ćwierć miliona złotych.
Co mamy następne? Yy, <clears throat> Stworzenie szlaku miejsc historycznych Żydów w Polsce. To wszystko przy dramacie rdzennej ludności zamieszkującej od stuleci, od stuleci tereny Palestyny. Idziemy dalej.
Bardzo, bardzo przepraszam, do rzeczy, dobrze? Żebyśmy nie umknęli poza raport, który dotyczy miasta i gminy Wieliczka, dobrze?
Wszystko, o czym mówię, znajduje się właśnie, jest załączone w punkcie trzecim.
Prze, prze, przepraszam, przepraszam, pan wie dokładnie, w którym momencie zareagowałem. Zareagowałem, gdy pan...
A przepraszam, jakieś przekleństwa użyłem, o co chodzi, w czym jest problem, bo nie rozumiem za bardzo.
Nie, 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 tylko chodzi to, żebyśmy, chodzi tylko, żebyśmy do rzeczy, czyli nie odbiegali od raportu, dobrze?
W żaden sposób nie odbiegam od tego raportu.
Dobrze. Jak będę reagował, gdy pan będzie używał jakby obszaru polityki międzynarodowej, dobrze?
Idąc dalej, kolejny projekt flagowy, szpital geriatryczny. No rozumiem, że zwykły szpital w Wieliczce nie jest potrzebny, tylko i wyłącznie geriatryczny. Patrząc dalej, jakie tutaj mamy ciekawostki. Rozwój terenów usługowych, tereny komercyjne i miejsca publiczne. I tutaj rekomendacja jest, która brzmi tak. Funkcja usługowa w gminie Wieliczka skoncentrowana jest w centralnej części gminy, w mieście Wieliczka. No i dowiadujemy się, że istnieje ryzyko wzrostu natężenia ruchu na drogach lokalnych, co może prowadzić do jego niewydolności oraz wzrastającego zapotrzebowania na miejsca parkingowe w mieście Wieliczka. Dodatkowym kosztem będzie również czas, który mieszkańcy będą zmuszeni poświęcić ze względu na czas dojazdu, co może wpłynąć na obniżenie poziomu życia mieszkańców. No przecież to się dzieje od lat. To nie jest perspektywa, tylko to jest coś, z czym mamy do czynienia. Dopiero co na ostatniej sesji Rady Miejskiej przyjmowany był dokument, którego założeniem jest ograniczanie ruchu pojazdów indywidualnych. Także te wszystkie postanowienia są sprzeczne. Do tego jeszcze ciekawa rzecz jest na stronie numer pięćdziesiąt dziewięć. Przeciwdziałanie powstawaniu niespójnych układów urbanistycznych składających się z zupełnie odrębnych elementów i stylów architektonicznych. I tutaj uwaga, a także ograniczanie zanieczyszczania przestrzeni miejskiej reklamami i informacjami wizualnymi mogącymi zdominować krajobraz miejski. Ja dzisiaj jadąc tutaj z banerów na mieście dowiedziałem się, że pan przewodniczący w dalszym ciągu ubiega się o stanowisko burmistrza miasta, a jednocześnie podpisał się pod takim dokumentem. Także ze swojej strony proponuję rewizję tej strategii rozwoju, ponieważ no, ona zakrawa o groteskę. Dziękuję.